Siemano wszystkim, tutaj dla was McStaller, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Amnesia The Dark Descent. No właśnie, Amnezja. Ostatnio skończyliśmy tutaj w takim pokoju, gdzie jest właśnie klucz. I teraz ten klucz weźmiemy za chwilę. Okej. O kurwa. Ja pierdolę, ja pierdolę. Mój strach, mój lęk. Boję się trochę. Ale to nic. Oliwa. Okej. Nie te. Okej. Jest tam coś w ogóle? Przyszło tutaj coś? Chyba nic nie przyszło. Także możemy wyjść. Tak mi się zdaje przynajmniej. Jeżeli słychać jakieś dźwięki z tła, to bardzo za nie przepraszam, ale mam otwarte okno, to może słychać pojazdy jakieś. Byliśmy tutaj? Byliśmy, nie. Byliśmy na pewno. Tutaj, z tego co pamiętam, brałem krzesiwo i oliwę. Okej, teraz wystarczy iść dalej. Ktoś rozwalił drzwi. Rozjebał je dosłownie. I teraz tutaj nie. Myślałem, że tam nie byliśmy jeszcze. O kurwa, ja pierdolę. Trochę się boję, no ale to tylko gra. No, lol. Dziwne dźwięki.
Dobra, teraz jak już mamy klucz, możemy iść do piwniczki winnej, gdzie znajdują się 4 składniki, które są nam potrzebne do stworzenia silnego kwasu, silnego odczynu. Nie za bardzo wiem, po co ten odczyn, no ale skoro mamy takie zadanie. Auć, głupi cień. Tutaj nie da się wejść, z tego co widzę, bo cień blokuje drogę. Myślałem, że odblokują się jakoś te drzwi. Au! No i tak, no i teraz idziemy do piwniczki winnej. Tak, tutaj, piwniczka winna. A, klucza, już. Trochę się boję tej piwniczki winnej. Nie wiem za bardzo jak... To znaczy... Okej. Jesteśmy w piwniczce winnej. I teraz... Tak. Lol, co to było?
Where did the Baron go? Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow.
Okej, tutaj balowali jacyś podwładni tego naszego barona Aleksandra. Wydaje mi się, że coś tu jest. Bo tyle beczek, może coś schowane. Ale jednak mi się chyba wydawało. Dobrze, no to idziemy dalej. O fuck, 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 fuck! Okej, tutaj może? Nie! Zostaw mnie! No, to były tylko dźwięki. W zasadzie, same. Ale słyszę cały czas łańcuch. Także nie brzmi to za dobrze jakoś. Może coś przyjdzie? Nie, <laughs> jednak nie chyba.
What's happening? Oh, feels like my chest is going to burst.
My God! Wilhelm, do something! Accept it. We're not getting out of here alive. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here!
Okej. Przed chwilą była krótka cutscenka, gdzie Aleksander gnębił jakiegoś Wilhelma, czy jakiegoś człowieka i otrzymaliśmy wodę królewską. Coś, nie, tu nie ma nic. Jeszcze zostały dwa składniki. Jeszcze dwa. Kupryt bodajże? I jeszcze jakiś składnik. No ale to już znajdziemy na pewno. Coś tu jest? Nie, nie ma nic. Okej. Tu nie ma nic, tu też nie ma nic. O kurwa, on tam jest. Zapierdalaj. Chyba sobie poszedł. Poczytalność okej. Najwidoczniej tak. Najwidoczniej poszedł. O ja. Wystraszyłem się trochę. Ale to znaczy nie z poczytalnością, tylko z kamerą teraz mam problemy. Bo przez to, że on się pojawił, to kamera jakoś dziwnie chodzi. Mamy dwa składniki dalej.
Nowy przedmiot, krzesiwo. Chyba tutaj powinniśmy znaleźć ten kolejny składnik. Gdzieś tutaj. Na pewno gdzieś tutaj. Skoro pojawił się... To coś się pojawiło, to bez... Jak to powiedzieć? Że bez tego... Coś, co się tutaj znajduje, czegoś tu pilnował. <laughs> Nie mogę się wysłowić coś za bardzo. Okej, krzesiwo kolejne. O, jest kolejny składnik. Jest to aurypigment i krzesiwo. Tak, kolejny składnik, został jeszcze jeden. I w tych drzwiach tam nie było nas na pewno. Fuck. Oliwa mi się skończyła do latarni. Okej, mamy Galman, ale coś się dzieje dziwnego. I zostaliśmy pierdolnięci beczką. Po prostu git. Git majonez. Jak oliwy nie ma, tak nie ma. O, bardzo dobrze. Jest, mamy całą oliwę w końcu znowu. I teraz wystarczy tylko jakoś stąd wyjść. Tylko jak? W tym tkwi problem jak. Jak coś wykombinuję, to wznowię. Okej, także jednak chyba trzeba to odsunąć wszystko. Nie wiem, czy słychać, ale burza u mnie jest aktualnie. Usłyszałem, że był... Co to był za dźwięk?
Co to za... Come on, no. No. No, jeszcze trochę. No. Jest jeszcze troszkę. Jest. Okej. Mamy stworzyć silny kwas w laboratorium. Mamy wszystkie 4 składniki. Coś się stało. Tylko co? W zadaniach nic. Nigdzie nic nie widzę, nic nie słyszę, żeby coś dodało się. Jakiś stwór czy coś. I teraz szybko do laboratorium, żeby stworzyć ten silny kwas. No żal, głupi cień! Nienawidzę go. Głupi cień. Jeszcze raz głupi cień. Okej, jesteśmy w laboratorium. Za bardzo się na alchemii nie znam, <laughs> także mogę mieć problemy jakieś, zapewne. Chociaż nie wątpię, że nie będzie tych problemów. Aha. Ale mamy przecież. Aha, pewnie do tego szklanego muszę. Nie? Aha, a, okej, okej, okej. No. Okej, jeden, drugi, trzeci i czwarty. Okej. Żal. Teraz musimy tylko odkręcić te zawory od tych składników. I powstało coś takiego jak silny, nie, słój z kwasem.
Something's wrong. Oh, so wrong.
Fajnie, coś wywaliło nam schody. Mamy dostać się jakoś inaczej. Ale z tego co widzę, to coś rozwaliło, bo coś z tego pomieszczenia, bo widzę, że tutaj głazu nie ma. A był tu wcześniej głaz, z tego co pamiętam. Może tym?
O, weszło wspaniale. No. A może tym jeszcze spróbuję? Nie, jednak chyba nie. No, okej. LOL. Bóg jakiś? Główny hall. Nie wiem za bardzo, gdzie mamy... Po co właściwie nam ten słój z kwasem. Ale mam nadzieję, że się dowiem tego zaraz. Z tego co pamiętam, to tutaj w głównym... Żal, głupi cień. W głównym holu były takie drzwi, gdzie chyba jeszcze nie byliśmy jednak. To tak, to te drzwi były. I co? Prawdopodobnie do tego będzie nam potrzebny ten silny kwas. Ten słój z kwasem. Żeby rozpuścić tą piętę. A, widzicie, widzicie, jednak to była racja. Okej, odcinek trwa już dość długo, także komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!